Witam na moim kanale. Dzisiaj chcę przedstawić program Polska i Unia Europejska, jaki jest wpływ Unii i jaki jest wpływ Polski na Unię Europejską. I taki pierwsze pytanie to będzie, jaki realny wpływ ma Unia Europejska na Polskę? Unia Europejska na Polskę, jaki realny wpływ ma? Unia Europejska na Polskę ma taki wpływ, że praktycznie nami rządzi. Ale te rządzenie, nie oszukujmy się, na kwestię państwa jako zakorzenionego i państwa konserwatywnego i takiego suwerennego i na ludność nie ma dużego wpływu. Nie oszukujmy się, że Unia na te kwestie ma wpływ na Polskę. Nie. Polska jest serduchem z Polską. Walczy o polskie tradycje, o polskie korzenie i ciągle musi Unia oszukuje nas jak gdyby i Unia ukrywa przed nami wiele spraw, czyli nadmiar jakby Unia chciałaby nadmierniej nad nami władać, nawet nie tylko zasobami gospodarczymi, a przede wszystkim ludzkością jako suwerenne państwo, jako władanie. I tu chce jeszcze zdobyć wpływy, jeśli chodzi o prawo, o rodzinę, o kwestię takiego suwerennego państwa, które będzie decydowało. Ona chce jeszcze to zagarnąć jakby do swojej dyspozycji, czyli chce odebrać nam jak gdyby taką suwerenność, można powiedzieć, i taką, żebyśmy sami decydowali o pewnych sprawach związanych z naszą ojczyzną. Jaki realny wpływ ma Polska na działania Unii Europejskiej? Tu było, jaki wpływ ma Unia na nas, a jaki wpływ ma Polska na działania Unii Europejskiej. O. My ciągle się kłócimy z tą Unią, z tym związkiem, a oni nam hamują pewne sprawy i czyli oni, tak jakby Unia wisiała na nas. Nie jesteśmy jako wpływu, nie mamy takiego jako państwo, jako sojusz, to praktycznie jesteśmy jakby sami zdobywać musimy pewne rzeczy i nie ma tutaj jakiejś współpracy na zasadzie związku, na zasadzie jakiejś takiej, my wiemy, że Unia nas oszukuje, ukrywa pewne rzeczy i my praktycznie nie mamy na to wpływu, bo my uważamy, że Unia jest na nas wisi, żeruje na nas, chce po prostu nas realnie pozbawić takiej samodzielności i takiego zarabiania samemu i mieć taki wpływ, który nie byłby obciążeniem dla Polski, a my musimy ciągle walczyć o coś, że bez tej Unii praktycznie istniejemy samodzielnie, nie jesteśmy w stanie stworzyć jakiegokolwiek takiego samodzielnego funkcjonowania w tej Unii. Teraz co Unia przynosi dobrego dla Polski? Unia tak dobrego to przynosi nam to, że uważają, że nam jak gdyby Koszmary nasze się zmieniły, że my możemy świętować uroczyście, że należeć do Unii i że Unia też odcina jakby nas od tych takich złych spraw, które były związane wcześniej z tym okresem, kiedy nie należeli do Unii Europejskiej, czyli twierdzą, że się wiele zmieniło dobrego, że ruszyło się w kwestii takiej, że mamy co świętować, możemy też nie ukrywać wiele spraw i że ona odcięła nas jak gdyby od tej dziewiątki, czyli od tego panowania komunizmu nad nami i że się coś w tej sprawie ruszyło, że możemy wyjeżdżać do Unii, że możemy się poruszać samodzielnie, że należymy do tych, tu to są wszystko, że jakby ruszyła nas z tej pozycji i z tego miejsca, w którym byliśmy przed wstąpieniem do Unii Europejskiej, że możemy się swobodnie poruszać, że mamy granice pootwierane i że jakby otworzyła nas na nowe możliwości, odcinając nas od poprzedniego koszmaru, który nie był dla nas taką straszną wizją. Unia przynosi złego dla Polski. Unia złego nam przynosi, że nad nami panuje. Całkowicie nad nami panuje i tak naprawdę to nie mamy żadnego ruchu. Wszystkie wizje, które dokonują się, takie plany, o wszystkim decyduje Unia. Nie ma tam nas w tych decyzjach, my nie mamy żadnego ruchu, nie mamy wpływu na to, co ten król buław, czyli dyktator bezwzględny, oszukują nas, że nas kochają, że walczą o nas, a tak naprawdę nie robią nic w naszej sprawie, wręcz przeciwnie, blokują nasze różne wizje, jak my byśmy widzieli naszą sytuację w Unii. W jakim kierunku Polska będzie podążać w najbliższej perspektywie w stosunku do Unii Europejskiej, w takiej perspektywie 5 lat? W jakim kierunku Polska będzie podążać? W przeciągu tych 5 lat Polska będzie podążała, jej marzeniem jest, żeby nasza gospodarka bardzo mocno się zaczęła rozwijać, żebyśmy stali się mniej zależni i żeby nie było, że muszą się nami, Unia musi się opiekować, spełniać nasze wszystkie marzenia. To my chcemy jak gdyby się odciąć od tego i otworzyć się na inny kierunek, otworzyć się na świat, otworzyć się na inne możliwości, nie tylko związane z Unią, czyli jak gdyby odciąć się, ale też może to powodować, że zmieni się na świecie sytuacja za 5 lat, może trzeba będzie walczyć nie tylko o to, żeby być w Unii, ale ogólnie trzeba będzie walczyć o ziemię, o matkę i na świecie będą właśnie też zmiany, czyli to otworzy nas jak gdyby na inne, może to też zwiastować, że zmieni się struktura i układ unijny, inne będą realia i sojusze inne. To jest w perspektywie 5 lat. I teraz do tego, czy w jakim kierunku będziemy podążać, to rozłożę, takie mam podpunkty i te podpunkty pierwszy, czy przyjmiemy euro w najbliższym czasie, w okresie tego najbliższych tych 5 lat, o których wcześniej mówiłam. Nie ma takiej nadziei, że przyjmiemy euro, bo się zmieni sytuacja naszej ojczyzny, czyli zmiana nastąpi w okresie tych 5 lat I wyszło tu 5 mieczy. Będziemy musieli walczyć o inne sprawy, niezwiązane z euro, tylko z naszą ojczyzną. I to jest piątka mieczy, że to może toczyć się walka, może się toczyć bitwa i tutaj praktycznie będziemy musieli walczyć o swoje dobro, a nie o obszar, o teren, a nie o euro. Czy prawo Unii zwiększy się nad prawem polskim, tak? Czy prawo unijne zwiększy się nad prawem polskim? To jest już tak naprawdę przesądzowa sprawa, czyli my będziemy walczyć. I z nimi, i u siebie, z wrogiem zewnętrznym i wewnętrznym. I mamy lęki, że tak wygląda sytuacja, że prawo unijne będzie próbowało zadać nam cios. Ale sąd ostateczny mówi o tym, że ta sprawa się nie ziszczy, czyli nie są w stanie zabrać nam suwerenności, bo nastąpi zmiana w ogóle sytuacji. Więc tak jak wcześniej tam wychodziło, że ta walka będzie, że nie wejdziemy w te, czyli w perspektywie 5 lat zmieni się całkowicie układ, będzie inna pozycja na świecie i ogólnie na świecie się zmieni i to jest już przesądzone, bo sąd ostateczny mówi o dobrych uczynkach i o złych uczynkach, czyli to, jak te prawo było w jednym, było dobre, w innym było złe i będzie musiała nastąpić jakby od nowa transformacja tego prawa, o które będziemy właśnie walczyć i nie poddamy się tym, żeby unijne prawa zwiększyły się w okresie 5 lat nad prawem polskim. I teraz, czy Unia osłabi na trwałe suwerenność Polski? Unia nie jest w stanie nas osłabić jako suwerenność. Mamy dużo młodych ludzi, którzy mają inne podejście, nie odejdą od korzeni, bo to jest ich marzenie. Czwórka to jest niby, że trójka, to co wszystko tutaj na dole, to fajne było w tej trójce, ale my będziemy mieli żal do Unii, że Unia chce nam odebrać korzenie, naszą wiarę, naszą tradycję i będą walczyć, młodzi ludzie już będą decydować, nie starzy, młodzi ludzie będą walczyć o trwałą suwerenność Polski, bo to jest ich marzenie. One mają żal nawet do Unii i takie pretensje, że pewne rzeczy im się skończyły i teraz trzeba jak gdyby zejść na ziemię i zacząć realnie myśleć o tym, czym jest Polska i czym jest polska tradycja, korzenie i rodzina, czyli o polskość. I też czy Unia osłabi Polskę geopolitycznie, czyli tak na arenie międzynarodowej, można to tak ująć. Dużo się będzie działo, dużo. Unia będzie próbowała nas jakby osłabić geopolitycznie, że my, nasze marzenia zostały jakby już przesądzone, to będą różne sytuacje, różne wieści. Tu może być tak, że nastąpi jakiś konflikt, jakiś wybuch, jakaś wojna, która nagle spadnie, przesądzone zostanie, będzie dużo strat i praktycznie będziemy musieli jak gdyby zaopiekować się w innej sytuacji, w innym znajdziemy się miejscu za 5 lat i to nie będzie osłabiać Polskę, tylko wręcz przeciwnie, osłabia ta królowa kielichów i ta trójka mieczy to, że my będziemy potrzebowali jak gdyby nowego sojuszu, nowej opieki, bo tamto już Zamknie jakby drogę dla Polski, bo nastąpi sąd ostateczny, mówi, że ostatecznie geopolitycznie Polska jak gdyby będzie musiała sama zapracować na to, jak będzie spostrzegana w świecie. Czyli Unia nie będzie miała w tym momencie wpływu na to, bo sprawa tego wybuchu i tego sądu ostatecznego będzie przesądzona dla wielu krajów, nie tylko dla Polski. Teraz czy pozycja Polski w Unii Europejskiej w okresie tych 5 lat zmieni się? W okresie 5 lat to ta pozycja w ogóle ogólnie Unia Europejska się zmieni, czyli tu jakby ograniczy ich się władza, bo będzie wiele żalu od Polski na to, że nie mogła zrobić żadnych ruchów Polska, żeby cokolwiek zmienić i to tylko w czasie zostało odłożone, ale ta karta mówi, że najwyższy czas, żeby Polska przyjęła wyższą jakby pozycję i była bardziej zauważana i już najwyższy czas, żeby to się stało, żeby zmniejszą się jak gdyby ograniczenia i takie wpływy na Polskę. Cały świat właściwie inną będzie miał relacje i to jest jakby dla pierwsza rzecz, o jaką mamy pretensje do Unii, że ona nas przestanie w końcu ograniczać i to jest najwyższy czas, żeby zacząć zbierać owoce i stać wyżej niż do tej pory i we słusznym kierunku pójdziemy, bo siódemka mówi, że już czas, że już zapracował na zbiory owoców, które się dokonały przez ten cały okres należenia do Unii. Najwyższy czas, żeby to zainwestować, żeby to zaowocowało, żeby dało to profity. Czyli zmieni się nasza pozycja na lepszą, że my będziemy mieli tą pozycję o decyzjach. Czy w Polsce odbędzie się referendum w sprawie tam członkostwa w Unii? Nie ma takiej możliwości. W członkostwie nie ma widoków. Wszystko się zmieni w Unii. Będą walki, będzie śmierć, będzie zniszczenie i nie będzie żadnego referendum. Nie ma w najbliższym czasie takiej możliwości, bo się zmieni geopolitycznie cała struktura tak naprawdę świata. Jaka będzie ogólna przyszłość Unii Europejskiej w najbliższych 5 latach? Jest taka nadzieja, że Unia Europejska przyjmie jak gdyby inny kierunek. Nie będzie już tak, że Unia będzie tylko chapać pieniądze do siebie, czyli nie będzie panowania jak gdyby i takiego zabierania suwerenności. Ich pozycja się zmieni w stosunku do układów, przyjdzie nowe, które da nadzieję na lepszą. Nie zamykanie jakby państw w jednej takiej konstrukcji i dostrzeganie, że każdy tylko chapie na swoją stronę i jeden drugiego oskarża o to, że z niego korzysta. Jest taka nadzieja. I zostawię tą kartę przy nadziei, że jak gdyby się W najbliższym czasie zmieni się praktycznie struktura spostrzegania Unii, struktura państw i to samo powiedziałam wcześniej, że geopolitycznie się zmieni na świecie poprzez te konflikty, które są i w najbliższym czasie się wydarzą 5 lat, więc wszystko się zmieni, nic już nie będzie takie, jak jest do tej pory. I to idzie właśnie w kierunku takich zmian, ale też idzie w kierunku konfliktów i wojen. Na tym tak bym zakończyła tą Polskę i tą Unię Europejską, czyli będą zmiany i to duże zmiany, globalne będą zmiany. Żegnam Was cieplutko, komentujcie, klikajcie łapki w górę, subskrybujcie, oglądajcie mój kanał. Do miłego zobaczenia w kolejnym portrecie politycznym. Do zobaczenia.